Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dzień dobry. To dlaczego my stoimy w sierpniu w rękawicach zimowych, to na sam koniec, ale Tadeusz, co my tutaj trzymamy, bo tego świat jeszcze w takiej jakości nie widział. Coż to takiego jest?
Ojej, to jest coś, co dla mnie bardzo tutaj ważnego. Dostałem taki plastron, taką pamiątkową koszulkę po otwarciu galerii Kamila Stocha. Tutaj jest napisane: Tadziu, dzięki za fotki i jest podpis Kamila Stocha, czyli coś, co słyszałem bardzo, bardzo często na przestrzeni ostatnich, nie wiem, kilkunastu lat. Tutaj mam to na piśmie i no, było mi bardzo miło. Szczerze byłem bardzo wzruszony i zaskoczony, że coś takiego otrzymałem, bo to naprawdę ma wartość dla mnie i sentymentalną, i czuję się taki no, spełniony, że sam mistrz Kamil Stoch tutaj podziękował mi za te zdjęcia.
Dominik wyjątkowo nie spał i mamy nagranie z wręczenia tegoż oto plastronu.
Zapraszam Tadzia, no tańsze zdjęcie Tadziu.
Przyszły dyrektor Pucharu Świata.
Łzy lały się strumieniami. Piękna to była okoliczność, ale to nie była jedyna interakcja twoja z Kamilem Stochem, naszym trzykrotnym mistrzem olimpijskim, bo podczas oprowadzania po Kamilandzie Kamil szukał śmiałka do wypróbowania tego pola, miejsca na ułożenie się do pozycji najazdowej. No i kto jak nie Tadeusz?
Tak, nie pamiętam już, kto tam mnie wytypował. To było jakoś tam ktoś mnie wystawił. Nie wiem, czy to był Kacper Merk, czy ktoś mnie tam wypchnął z szeregu, żebym to zrobił. No ale faktycznie no, musiałem tam ustawić się tak jak skoczek, jakoś tam udawać, że wiem, o co chodzi w pozycji najazdowej. No i było to dosyć takie ciekawe, gdy sam Kamil Stoch mi dawał wskazówki, co źle robię, co nie tak. A trzeba też powiedzieć, że to nie jest takie łatwe, jak się ma takie ubrania, że tak powiem, trochę bardziej obcisłe, takie codzienne, jak się nie ma kombinezonu i no jeszcze jakiś tam telefon w kieszeni, portfel, to wszystko jest trudniejsze niż się wydaje. Nawet Kamil tam potem się przymierzał i widać było, że tam trochę musiał podpatrywać siebie w lustrze, które tam się znajduje, żeby właśnie optymalną tą sylwetkę obrać.
W marynarce, w koszuli nie jest łatwo, ale tego również mamy nagranie.
Znaczy tu przyjmujesz, tam jest lustro, tam patrzysz.
Przyjmujesz miejsce na tym czerwonym. I teraz wszystkie napisy widzisz dzięki temu.
Z tyłu widzisz wszystkie napisy. Ale tak, no tak. Widzisz napisy, co można robić.
Ale aktywniej.
Aktywnie dopiero na progu.
Bez telemarku. Ale to rekord był.
Może to jeszcze raz instruktaż mistrza w takim razie.
Instruktor znajduje się za mną. Jest wszystko pokazane, co trzeba zrobić, jaką pozycję trzeba przyjąć. Ja w dalszym ciągu się uczę. Jak widzicie moje prędkości najazdowe, całe życie się człowiek uczy. Patrz do przodu, kolana i stopy symetrycznie, klatka, aż sobie zasłużę. Klatka piersiowa nad kolana, tak jest, ręce równo.
No dobrze, zbliżamy się powoli do tego momentu, kiedy powiemy, po co nam rękawice i do tego kanadyjskie, ale najpierw nawiążemy jeszcze do t-shirta, koszulki Tadeusza. Courchevel, kolejny, drugi przystanek na trasie letniego Grand Prix 2021. Trwa Tokio 2020, ale my się skupiamy już na tym, co na Igelicie w Alpach we Francji. Oczywiście tam będziemy, lecimy już w środę.
Tak, no dla nas to jest zawsze coś bardzo przyjemnego, wyprawa do Courchevel, chociaż też bardzo trudnego logistycznie, bo to no, strasznie odległa miejscowość i no nie ukrywam, że dawniej jak to było połączone z różnymi zawodami innymi, Hinterzarten, czasem jeszcze Einsiedeln w komplecie, no to było łatwiej się przemieszczać pomiędzy poszczególnymi przystankami, natomiast teraz to Courchevel jest takie osamotnione i to raptem jeden dzień rywalizacji mężczyzn, jeden dzień rywalizacji kobiet. No ale niemniej lecimy, bo klimat tam jest niesamowity, to są jedyne w swoim rodzaju zawody, ta lokalizacja, te piękne widoki, góry, przepaście, to wszystko, pokazy lotnicze, to wszystko robi ogromne wrażenie. No i bardzo nam brakowało tego w zeszłym roku i powiedzieliśmy sobie, że w tym roku nie odpuścimy, mimo że nie wszystkich zawodników z polskiej kadry tam zobaczymy, ale za to inne zespoły, niektóre przynajmniej wystawiają najmocniejszy skład, więc naprawdę mogą być spore emocje.
To wygląda tak. My lecimy w środę z Polski, w piątek rywalizacja kobiet na dużej skoczni, w sobotę zawody mężczyzn poprzedzone kwalifikacjami, czwartek to dzień wolny, ale nie wolny od skoków, bo z tego co wiemy będzie okazja do podpatrzenia jakichś ekip na skoczni w Courchevel. No i a propos jakichś ekip, masę czasu poświęcamy Polakom, co oczywiste, no bo to interesuje wszystkich najbardziej. Myślę, że dużo czasu poświęcamy tym najlepszym Niemcom, Norwegom, Austriakom, Słoweńcom, Japończykom, ale naszą uwagę wiosną, latem zwróciła kanadyjska ekipa kobiet. Dlaczego? Ano dlatego, że troszkę, troszkę tam z kamerą się udało podziałać dziewczynom.
Tak, no ja przyznam, że ja tak Dominikowi nawet powiedziałem, zobacz, co one fajnego robią i chodziło o taki vlog, który Kanadyjki zaczęły kręcić, a jest to o tyle też ciekawe, że to jest taka no dosyć niezwykły zespół, bo to jest kadra, która właściwie no jest z Ameryki, a musi spędzać praktycznie cały rok w Europie i można powiedzieć, że na stałe mieszka w Słowenii, trenuje w Słowenii, ma słoweńskiego trenera, więc tam dużo Dużo jest takich nawiązań tutaj do europejskich, no i bardzo ciekawe jest to ich spojrzenie, to jak odkrywają tutaj nasze europejskie zwyczaje, co ich zbawi, co ich tam jakoś, co zaskakuje dziewczyny i no przyznam, że bardzo nam się spodobało to, w jaki sposób one to realizują i no to było coś po prostu takiego świeżego i innego.
Coś świeżego, coś innego, to wszystko na mediach społecznościowych Kanadyjek jest do odnalezienia. Team Canada, dlaczego my w rękawicach stoimy? <laughs> No właśnie dlatego, że jakoś tak dziwnie często przecinają się te drogi skijumping.pl i Team Canada. Pamiętam ten dzień, kiedy Polaków chciano wykluczyć, pierwotnie wykluczono z turnieju czterech skoczni, to my jeszcze nieświadomi tego, co wydarzy się za godzin kilka, rozmawialiśmy sobie z Mackenzie przed nomen omen hotelem Polaków. Bardzo fajne spotkanie. Też interesy, biznesy. Trener Bine Norcic zwrócił się kiedyś o kilka fotek do gazety.
Tak, no właśnie często, często mieliśmy w ogóle jakieś takie dobre relacje z kadrą, czy męską, czy żeńską, czy trenerami właśnie kanadyjskimi, no tym bardziej, że przez długi czas tam kluczową rolę no, pełnił Tadeusz Bafia, czyli Polak mieszkający na stałe w Kanadzie, więc dużo dobrego zrobił tam dla tamtejszych skoków narciarskich, długo był też trenerem. No i zawsze ten kontakt był bliski, ale też się właśnie zdarzało, że tutaj, jako że kanadyjska drużyna to nie jest jakaś bogaty team, no to zdarzało się, że właśnie poproszono mnie o kilka zdjęć, no a w zamian no to pieniędzy nie chcieliśmy, no to otrzymaliśmy <laughs> pamiątki, znaczy pamiątki, takie użyteczne gadżety, które miejmy nadzieję zimą się nam bardziej przydadzą niż teraz w lipcu.
Pasują top, wydaje się wszystko idealnie, rozmiar dobrany.
Tak, no ja liczę przede wszystkim, że aparat się da łatwo tym obsługiwać, no ale no to są fajne rękawiczki, bo są takie jak zawodnicy na belce noszą i no często właśnie bardzo nam się podobały te kanadyjskie, też tutaj taka fajna jest flaga i no, myślę, jest klimacik, no trochę nam głupio, że tu nie ma polskiej flagi, no ale będziemy kombinować, no może na niektórych zawodach takie założymy rękawiczki, może czasem na inne zawody założymy jakieś polskie, no zobaczymy.
Są te akcenty, jest klimacik. Puentując, wyszliśmy z taką inicjatywą, ażeby kanadyjskie skoczkinie nagrały troszeczkę materiału, jak to im się w Polsce było podczas zgrupowania w Szczyrku, podczas zawodów w Wiśle, no i to, co z tego wyszło, zobaczycie właśnie teraz.
Tak.
Good morning.
Morning.
<laughs> What's your name?
I'm Abby.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. What's your name?
I'm Natalie. Nice to meet you.
Say hello. What's your name? I'm Allie. What's your name? Nicole. <laughs> High five. Good morning. Good morning. All right. It smells like ketchup in here.
Well, hey, Poland.
Hey. Hi, Poland.
We got invited to a new project here, special mini vlog from just
Oh, okay.
Poland. Just in Poland.
Okay. <laughs>
<laughs> We're in Shirk right now. Nat, you can seriously get in it. I'm trying to get everybody in it.
I'm trying, but you keep <laughs> stop.
We're in Shirk right now. Probably said that very wrong, but we're just doing a little Polish mini vlog here. It's torrential downpour, storming out. We've been asked to take cover.
Working on that while working on our dinner.
So, woo! Training in Wisła before the big comp. I'll show you our hotel room. Pretty chill bathroom. Natalie's shirt summoning the devil. Some beds here and a window.
And a window.
That's it. It's beautiful. Very ready to rock this world. Oh!
<laughs> I thought that the hot sauce took you out.
My hip just twitched. Here's the beast. Sexy hill. Sexy counter slope. What happened last time you jumped this hill, Nat?
I broke my arm.
How many jumps have you taken on this hill?
One, and I broke my arm. Right there.
It's okay. We're okay. Black it out.
That's fine.
Just good. Good girl. Guess who didn't break their arm? Do a dance. Play some music. Do a dance.
Check it out. Not broken. Not broken.
His wrist intact.
No, can't cast.
Oi, oi, oi. Lunchtime. All I do is drink espressos and chew gum.
I literally had a heart attack earlier and I
Gina. We're going into the sauna.
was dying.
There was some naked men in the sauna.
So now we're just outside with our towels.
We're just gonna stay outside for a bit. My gosh, it is torrential.
Nicole just texted me that said it's busy.
Whoa!
Holy shit! Live right now.
Girl, get inside! These guys are actual idiots. Why? Why are you doing this? Why are you like this? Why? Bro. Mother Nature needs to calm down. This is mad, mad. The way you look or the things that you say that you do. Or the lie. We're going to Wisła. Sissies. Sissies. Ooh. This looks bougie. Chandelier.
Yeah,
Whoa.
We're in Wisła.
Poland.
I think that's how you're supposed to say it.
The W makes a V. The L with the slash makes a wah.
<laughs> Makes a W.
<laughs>
Wisła. Cool.
I guess this is it. Doomsday.
Doomsday. This is the end.
This is the end. We're going to die. Where's Allie? Oh, just kidding. But we are leading the convoy. Woo! Dynamic duo.
Ow.
Why is it so crunchy?
That hurt me so much.
Just went for a little run. I'm supposed to go find some cool stuff, but a train and a pathway and a thumb. And a chicken. Hi. Kitty. How you liking Poland? How you liking Poland? Helpful, you guys.
It's called art.
Those wheels
Look it up.
Oh. Oh.
Hi.
Jump out. Team, jump out.
Okay. Oh. Get us out of here.
I was told we have to vlog.
That's the lucky kiss. That's why we're so happy.
They walks are so funny. <laughs> Yeah, I love that.
Oh yeah?
Best part of the day.
This looks fucking good.
The snack tent.
I'm just gonna.
Doskonale, pięknie dziękuję, bardzo ładnie.
Gonna get warmed up.
Oh no, there's not even coffee anymore.
Oh no.
Była Rumunka Haralambie, która skoczyła 90.
Okay, we're packing. We have 15 minutes. <laughs> Oh, which way do I look? Am I missing things? I got that whole thing there I didn't even know about. This is probably the least organized I've ever been leaving a venue.
It's literally all just getting thrown in my suitcase.
Yeah.
Yo, you're coming with my
Ah! Don't forget the scale. Abby left socks under the bed.
What did I do to deserve this beauty? Beautiful planet. I do not deserve this, but thank you. Let's go! Get up here, hobo.
One trip.
When Mom says to get the groceries. <laughs> Ah. <laughs> Oh. Let's go! How many countries did we go through today?
5. I'm stuck.
<laughs> The one bag wonder. Gotta film. Gotta film the outro. Guys, once you're done putting your stuff away, just come here for a second. Bonus Polish vlog. All right, well, that was, where's Allie? We look all gross, we just jumped.
Oh, I always look good.
That was, yes, you do. Thank you, Poland. That was the Wisła and Polish vlog. It was a great time. Pleasure as always.
Always a good time in Poland.
Yeah, I wish we could have seen more stuff, done more stuff, but it's so busy on those weekends, and we're always so exhausted in the few hours that we have a chance to do anything.
It's busy on those weekends, man.
But we nap.
We nap.
Anyway, thank you.
<laughs>
And thank you for this opportunity, and we'll see you later. <laughs>